4 kwietnia na ulicach Puław można było spotkać młodzież z niebieskimi akcentami ubioru lub niebieskimi balonikami. Młodzi ludzie brali udział w happeningu pod hasłem AUTYZM – RÓŻNI – RÓWNI, który odbył się w Domu Chemika. Kwiecień jest miesiącem świadomości autyzmu, dlatego właśnie teraz w szczególności mówimy o autyzmie. Ma to na celu uwrażliwienie społeczeństwa na akceptację różnorodności i odmienności rozwojowej. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia autyzm występuje u 1 na 100 dzieci, co oznacza, że w Polsce jest ich około 400 tysięcy. Puławska młodzież wzięła udział w różnego rodzaju zadaniach mających uzmysłowić, z jakimi problemami borykają się ich rówieśnicy dotknięci autyzmem. Na zakończenie wydarzenia wszyscy uczestnicy zebrali się na placu Chopina, by wykonać pamiątkowe zdjęcie. Ustawili się na kształt puzla będącego symbolem autyzmu. W happeningu wzięli udział także prezydent i wiceprezydent Puław. Niebieskie akcenty można spotkać w różnych częściach miasta. Symboliczne żarówki przed swoim budynkiem wywiesiło starostwo powiatowe. Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy przy ulicy Jaworowej ozdobił budynek i ogrodzenie niebieskimi balonami. Tam też można przeczytać na tablicy ogłoszeń więcej informacji o tej akcji.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski 2 u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie 40 funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od 39 do niemal 62 metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał 2023 roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S.A. przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Telefon 81 888 55 15. Pełna oferta na stronie www.magdom.pl.